It's been about
Siemano, tutaj kURZ. Wiemy już z shortów, że WoW się wziął, czy właściwie Blizzard wziął się mocniej za WoWa. Myśli, że atak na prywatne serwery i zbijanie ludzi z konia pomoże im przywrócić chyba do łask klasika. Niestety jest ciężko. Ludzie zobaczyli, że WoWa już nie ma i nie będzie takiego, jaki był kiedyś, i wzięli sprawę w swoje ręce już zresztą od dłuższego czasu. Pierwszy zachwyt wypuszczenia klasika minął. Teraz wchodzimy niestety, ale w te najgorsze dodatki, jak według ludzi Kataklizm, moim zdaniem najlepszy, Pandaria i Legion. Więc naturalnie ludzie odchodzą z powrotem od Globala na rzecz prywatnych serwerów, gdzie mogą znaleźć swój drugi dom. Niestety nie na długo. WoW zaatakował najbardziej popularne prywatne serwery, co mnie wcale nie dziwi, bo musi to robić co jakiś czas, a do tego jeszcze prywatni twórcy, którzy nagrywają Globala, też zaczęli mówić o prywatnych serwerach, więc to musiało się wydarzyć. Niestety taki jest los prywatnych serwerów, że muszą mierzyć się z prawdopodobieństwem pozwu lub więcej. Mam nadzieję, że nie będą mieli z tego większych konsekwencji niż to, że wzywa się ich do zamknięcia tych serwerów. Z tego co wiem, projekt Epoch upadł od ręki i do widzenia. Nie ma tutaj za dużo do powiedzenia. Natomiast Turtle WoW, ze względu na to, że ma bardzo rozbitą administrację, powiedział, że będzie po prostu miał gdzieś ten pozew i będą robić swoje dalej z racji tego, że jest dużo administracji z różnych krajów. Koordynacja takiego pozwu ataku byłaby co najmniej ciężka. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Myślę, że jeśli poważnie się tym zajmą, to odpuści i Turtle WoW. Jakby nie widzę w tym tak dużych pieniędzy, żeby w ogóle to było warte. No i teraz przechodzimy do tego, co najważniejsze, mianowicie ja ostatnio zauważyłem, że dużo współprac zostało nawiązanych względem prywatnych serwerów. Tak na przykład jak nasz projekt Epoch i Ascension WoW. Widzę jeszcze kilka innych projektów, które też łączą siły. Przede wszystkim dlatego, żeby zapewnić dobrą jakość serwerową, a na nich kilka rozwiązań, żeby przyciągnąć jak największą publikę. Jak do tej pory taką rodzinną grupą serwerów to był Firestorm, który miał zawsze kilka realmów. Oczywiście jeszcze Ascension WoW, który zawsze szedł w swoją stronę. I do tego jeszcze można powiedzieć, że Warmane, który też ma kilka realmów i całą masę ludzi. Nie wiem, gdzie można znaleźć największą i najlepszą populację Polaków. Niestety nie jestem mistrzem prywatnych serwerów. Byłem do tej pory raczej graczem różnych giereczek. Prywatne serwery to jest moja odskocznia i obawiam się, że do końca roku będzie to mój główny temat rozmów. Niestety, ale świat MMO jest tak, tak suchy, tak niedorobiony, tak zaniedbany, że twórcy wypuszczają byle gówno i się dziwią, czemu gracze mają to gdzieś, albo czemu wolą grać na starych, starych, starych MMO, na starych grach, tak jak RuneScape, odżywa, drugie życie przeżywa. To jest Smutny widok, to jest naprawdę smutny widok, a twórcy, którzy realnie kiedyś zrobili coś dobrze, jak to się mówi, doją tą krowę do końca, czyli nieważne jak sucha ona będzie, ale wydają wszystko. Myślę, że idą trochę za losem Star Warsów czy innych żanry, które wypuszczają coraz to nowe jakieś seriale, miniseriale, nowe jakieś tam bzdety i to się nie trzyma kupy, ludzie już tego nie chcą, żygają tym, ale i tak to będzie wydawane. Do czego zmierzam? Do końca roku prawdopodobnie będę w temacie WoWa. Być może pojawi się jeszcze jakieś MMO, które warto opowiedzieć, no ale pokażę wam, czym ja się interesuję, żebyście wiedzieli, czego się u mnie spodziewać. Na pewno w tą sobotę, przypomnę jeszcze raz wszystkim Polakom, zachęcam bardzo serdecznie do tego, żeby spotkać się w jednym miejscu. W tą sobotę o 18:00 wychodzi prywatny serwer kataklizmowy. Jest też to serwer, który połączył swoje siły z innym. O ile dobrze mi wiadomo, to serwer Proudmoore miał własny pomysł na własny serwer i kilka kłopotów, a teraz połączył siły z Firestormem. I chyba wyszło. Spodziewam się, że Blizzard też może zaatakować ten serwer i nie pobawię się na nim zbyt długo. Niestety spodziewam się tego. Blizzard powinien nasilić ataki na Klasika, na TBC, na Wodka i niedługo na Kata i Legion i Pandarię nawet, z racji tego, że te dodatki w tej kolejności będą wychodzić. Z tego co mi wiadomo, Classic niedługo, TBC już jest zapowiedziany, a później Wotlk i Kata pewnie znowu. W dupie mam Mists of Pandaria, to jest jeden z najgorszych dodatków i zapoczątkował upadek moim zdaniem WoWa, a reszta to już poszła na łeb na szyję. W Warlords of Draenor mieliśmy pokaz tego, jak bardzo Blizzard ucierpiał, nie słuchając własnych pracowników, bo po prostu wydaje mi się, że za Warlords of Draenor stracił największą siłę roboczą, nie miał kto pracować nad tym gównem. No a Mists of Pandaria wszystko zapoczątkowało. Wielu ludzi mówi, że to najlepszy okres, ale tak naprawdę tereny ok, nowy kontynent ok, fajnie, zawsze jakieś story się przyda poznać, ale to co te wszystkie mechaniki, które wprowadził, były tragiczne. Najmniejszy balans PvP, jaki mógł być, najmniej spelli użytkowych, grało się z połową mózgu i myślę, że też dałoby radę. Jakbym przeżył wypadek prawie śmiertelny, stracił połowę mózgu, to dalej dałbym radę grać Mists of Pandaria. Nie mówiąc już o retailu, gdzie masz jeden przycisk, także myślę, że bym sobie poradził. Przechodzimy do najciekawszego. Jeszcze raz przypomnę, w ten weekend, 13 września, niezależnie od tego, kiedy oglądacie ten film, możecie nawet z opóźnieniem wejść na serwer Proudmoore Cataclysm i spotkajmy się, pograjmy. Ja zachęcam do strony Ali, będą streamy, więc pewnie więcej na Twitchu będzie niż na YouTubie, ale postaram się wrzucić jakieś ciekawsze urywki na YouTube'a, żebyście byli na bieżąco i jeśli na przykład nie macie chęci albo nie chcecie grać na Kata, to żebyście mogli przynajmniej jakiś community wokół tych filmów zbudować, żebyśmy mogli razem rozwijać się na przyszłość. I w WoWie, i może na innych w ogóle dodatkach, i może na innych serwerach, a może nawet na innych grach. Więc mam nadzieję, że mój YouTube troszeczkę złączy Polaków, że tego hejtu w internecie jest już tyle, że tutaj się zbierze grupa takich głodnych, wygłodniałych ludzi, która chce dobrą grę i chce normalnie grać, a nie tą patologię z innych chujowych gier i upośledzenie umysłowe. Także zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Teraz część ciekawsza tego krótkiego filmu, natomiast mam nadzieję, że też Wam się spodoba, już nie o WoWie. Teraz przechodzimy do najciekawszego. Poczekajcie sekundę. Okay. Teraz moja część najciekawsza, mianowicie krótki filmik o tym, czego można się u mnie spodziewać i co będziemy robić. Niestety z prywatnymi serwerami jest tak, że nie da się przewidzieć ich przyszłości, mogą upaść jutro i trzeba się z tym pogodzić. Ja nie mam problemu z ekspieniem w WoWie, dlatego lubię tą nową przygodę zaczynać to tu, to tam i patrzeć, co się uda zrobić, jak serwer działa, czy znajdę znajomych, czy będę mógł trochę pograć i się pobawić. Więc zacznijmy od najprostszego, WoW za nami. Prywatny serwer będę ogrywał kataklizmowy. Zobaczymy, jak do końca roku się rozwinie sytuacja z pozwami od Blizzarda. Myślę, że nasili się ilość upadających serwerów, szczególnie dlatego, że prywatni twórcy, tak, którzy nagrywają WoWa Globala i też przeszli na prywatne serwery teraz pokazują, gdzie jest publika. A druga sprawa, że są strony, które reklamują prywatne serwery, jest ranking najpopularniejszych. Więc jeśli ktokolwiek próbuje zrobić jakiś pozew, wystarczy, że wejdzie na ten ranking i odnajdzie ludzi odpowiedzialnych za ten serwer. Więc myślę, że to nie jest koniec. Myślę, że Blizzard troszeczkę więcej tych pozwów wystosuje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lećmy po kolei. O WoWie już wiemy. Moja najciekawsza gra, którą WoWa, w ogóle jestem od niego uzależniony, zacznijmy od tego, tak, bo wracam do niego prędzej czy później. Ashes of Creation. Jest to gra, która realnie ma zastąpić WoWa i nie nazwałbym tego WoW Killerem, to jest po prostu grupa ludzi, która ma dość tego, co się dzieje na rynku MMO i postanowiła zrobić własną grę. I robi to dobrze, robi to prawidłowo, z własnym, jakby własną fundację mają, tak? Nie muszą sponsorów szukać i realizować ich tępych pomysłów, tak jak Fortnite zarabia na wszystkim, na czym się da, zero świętości, wszystko wpychają do tej gry, może być wszystkim, nieważne jak bardzo zniszczą tą grę, można tam zrobić wszystko. Tutaj jest to dokładnie odwrotnie. Chcą zachować święte zasady MMO, chcą, żeby ludzie byli, można powiedzieć, zmuszeni do współpracy, żeby to było kurwa MMO, a nie single player obok kogoś. Że robię swoją kampanię, a on robi swoją kampanię i w sumie robimy swoje. To nie jest rozbudowany <laughs> single player. To ma być gra MMO. Mamy współpracować międzygildiowo, mamy współpracować międzymiastowo, mamy współpracować, żeby zrobić cokolwiek. Nawet crafterzy, z tego co słyszałem, mają być zmuszeni do tego, żeby iść na wyprawę razem z gildią, żeby te najważniejsze recepty zdobyć, żeby wytworzyć najpotężniejsze przedmioty. Więc ja jestem zainteresowany tą grą. Mam nadzieję, że będę mógł nazwać ją swoim drugim domem. Wiem, że już nie jestem młody, wiem, że te czasy, w których ludzie szukali w komputerze tego drugiego domu, już się skończyły. Teraz ludzie wchodzą i oczekują, że w 5 góra minut znajdą mecz i będą mogli zagrać i skończyć pół godziny. Wiem, że te czasy się skończyły, ale ci ludzie pozostali. Ci ludzie pamiętają, że było lepsze jutro, że można było się spotkać i można było też w internecie znaleźć swój drugi dom.
Dlatego patrzę z nadzieją w stronę Ashes of Creation i to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ze względu na to, że nie potrzebujemy WoW Killera. WoW już umarł dawno moim zdaniem. Jest proste porównanie, które uwielbiam używać. Słyszałem chyba o Zariu? Jak dużo musi być wymienionych cegieł w domu, żeby uznać, że to jest nowy dom? Uważam, że w WoWie zmieniło się tyle, że to już nie jest WoW. Już nie potrzebujemy zabójcy WoWa. Potrzebujemy tylko czegoś, co nam wypełni tą pustkę w sercu po WoWie. Przynajmniej mówię jako osoba uzależniona ze swojej perspektywy. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że to będzie Ashes of Creation. Jest to gra buy to play, czyli musicie kupić, żeby zacząć grać. Jest obecnie w alfie, więc można zobaczyć, jak oni ją w ogóle tworzą. No i z alfy należy się spodziewać tego, że wszystkie pomysły są testowane i dopiero wybiorą najlepsze pomysły i jeszcze je dopracują. To nawet nie jest beta, tu nawet nie ma sprawdzania balansu, tu po prostu jest tworzenie różnych pomysłów i wybierają najlepsze. Więc pamiętajcie, że jeśli wykupicie dostęp do Ashes of Creation, żeby grać już teraz, bo macie posłuchę, to jest to bardzo luźne podejście, które wam po prostu pokaże, jakie pomysły zaczynają realizować. Jeszcze brakuje grafik, jeszcze brakuje mechanik, jeszcze brakuje skryptów, po prostu testujecie sobie i patrzycie, co ma być. To ma być rok przed nami alfy, czyli jednym słowem teraz będą dodawać bardzo dużo do gry różnych rozwiązań, z racji tego, że jeszcze nie wiedzą, co będzie działać, a co nie. Dopiero po roku, mniej więcej po roku, czyli możemy się spodziewać, że w trzecim kwartale 2026 zacznie się beta, czyli będzie można iść, stestować oficjalnie, jak która klasa działa, co można robić i czy to wam się podoba. Więc ja zaczekałbym do bety, jeśli was nie ciśnie, a jeśli nie macie nic lepszego do roboty albo chcecie zostać kreatorami już związanymi z Ashes, żeby zbudować sobie jakąś publikę, no to możecie robić to już teraz. To jest pierwsza gra, największa nadzieja w moim sercu na zastępstwo WoWa. Mam po prostu nadzieję, że uda mi się zastąpić tą pustkę. Druga gra, która w zasadzie już powinna być dawno, o której się mówi wiele i która powinna być taką zapchaj dziurą, to jest Corepunk. Czekamy na niego bardzo długo. Co najgorsze, nie zapowiada się dobrze. Ale z tego, co mi wiadomo, to jest ukraińskie studio, które przeniosło się do Grecji? O ile dobrze pamiętam? Ale to może mogę teraz wymyślać. Ale wiem, że ukraińskie studio, które uciekło gdzieś tam, gdzieś tam, musieli przenieść wszystko i dopiero wznowili pracę, więc mieli obsuwę. No i teraz tak. Ta gra ma zastąpić kilka innych pomysłów. Brakuje na rynku jakiegoś RTS-a, brakuje jakiegoś MMO i to jest takie zapchaj dziura, nie wiadomo co. Ja jestem fanem gier, w których tworzysz jedną postać i na niej możesz odblokować wszystko. Prędzej czy później wszystko. Możesz odblokować każde zbieranie, wytwarzanie czy każdą klasę. Czyli mogę po prostu iść i zmienić pancerz, czy przebudować się i jestem dalej tą samą postacią, ale już nie tankuję, tylko leczę. Oferował mi to Albion. Teoretycznie ma to oferować jeszcze kilka gierek. No i jednym słowem zobaczymy, co Corepunk wymyśli. Corepunk przypomina mi Albiona pod wieloma względami, ale jest troszeczkę inne, jeśli chodzi o szczegóły, więc zobaczymy. Na pewno grafika zachęca i mechaniki zobaczymy, czy będą miały sens. Więc to jest druga giereczka, która teoretycznie powinna już być, więc każdy dzień opóźnienia działa na jej niekorzyść. Na razie powiedziałbym, że opinie są mieszane, głównie negatywne ze względu na to, że jest clunky, takie nieprzyjemne do grania. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Trochę toporne. Brakuje wygładzenia tego, tak? Ale jeszcze nie wyszło, więc nie oceniam. Kolejna gra to jest Pax Dei. To jest sandbox. I to jest właśnie tryb gry, który najbardziej mnie interesuje. Czyli pomału budujecie wszystko do przodu. To nie jest tępe wbijanie poziomów, czy zrobienie kilku dungeonów, które gra oferuje, które przygotowali twórcy, tylko przede wszystkim konkurowanie z tym, co się dzieje obok nas. Najprostszy przykład, jaki mogę do tego dać, to jest Rust. Czyli ciągła walka o coś. O wpływy, o zasoby, o możliwość wytwarzania, o progres, o ranking, o w zasadzie wszystko. Wiemy, że w takich grach najważniejszy jest socjal, żebyście mieli własną grupę i to jest jednocześnie największy problem, bo wystarczy, że coś źle spojrzycie na kogoś, coś powiecie, co mu nie podpasuje, albo dzisiaj ma zły humor i się wkurwi, no i jesteście już w rozsypce, a nie ekipie. Więc to jest najbardziej interesujący mnie tryb gry. Ja jestem człowiekiem problemowym, więc uważam, że takie gry to są trudne problemy, trudne sprawy dla graczy. Jeśli traficie w dobre miejsce i jesteście w centrum wydarzeń, to naprawdę możecie stać w mieście i słuchać tego, co ludzie mówią, czy opowiadają, czy jakie konflikty wynikają, a i tak jest kurwa ciekawie. Uwielbiam taki tryb gry, gdzie razem możecie budować wszystko. Najprostszy przykład, jak jesteś sam, zbudujesz sobie namiot, jak jesteś w grupie, zbudujesz sobie chatkę, jak jesteś w ekipie, to zbudujesz sobie zamek, albo przynajmniej coś blisko zamkowi, a jeśli jesteś w sojuszu, to może nawet całe miasto. Złoty środek na budowanie. No a później to już tylko konflikty i walki. Z takich gier mamy obecnie EVE Online dostępne, który jest świetnym przykładem, jak można budować. I jeśli ludziom się po prostu znudzi bezpieczeństwo, to mogą rozpieprzyć to w drobny mak. Zresztą w Vivie to się <laughs> zdarza. Więc mamy takie gry. Mamy gry, które odniosły sukces i miejmy nadzieję, że będzie ich więcej. Ten rodzaj gry, który właśnie wam opowiadam, głównie jest do prehistorycznych czasów, można powiedzieć, <laughs> gdzie na patyki i na miecze najlepiej się bije, bo wtedy możemy łatwo ten pancerz ogarnąć. Jeśli wprowadzamy do tego broń palną, tak jak w Raście, to trochę gry tracą. No ale nie mi oceniać, ja uważam, że trochę magii, gdzie macie medyka, plus macie tanka, jakiś depsów, zasięg z bliska i jest naprawdę świetna zabawa. Albion to trochę rozkminił, ale też ostatnio przekminił, więc Albion już moim zdaniem się skończył pod tym kątem. Najlepsze czasy Albiona się skończyły, teraz tylko się użeramy z tymi głupimi pomysłami twórców. No i niestety, ale nic nie wróży, że przyszłość będzie lepsza. Dlatego Pax Dei jest na mojej liście wysoko. Wiem, że jest w większości negatywne oceny, ale to głównie dlatego, że ludzie mieli dostęp do alfy, o ile dobrze pamiętam, i jest tylko część gry dostępna. W ogóle kombat nie był brany pod uwagę. Mieli tylko testować świat, wytwarzanie i budowanie. I moim zdaniem budowanie, znaczy nie wiem jak bardzo klanki to jest, czyli dopracowane, niedopracowane, ile sprawiało problemów, ale budowanie było imponujące, zbieranie było żmudne i takie powinno być w takich grach, dlatego powinieneś chcieć się w grupy spiknąć. No i jednym słowem, moim zdaniem to jest duży plus, żeby zbieractwo było żmudne, a budowanie żeby było przyjemne, żeby chciało się budować.
I żeby ludzie chcieli się łączyć w grupy, żeby realizować wspólne projekty, żeby się wymieniać pomysłami, żeby nawet kilka pomysłów realizowali. Więc to jest podstawa. Wiem, że nie każdy patrzy na to w ten sam sposób, więc oceny w większości negatywne nie są dla mnie odstraszające. Aczkolwiek takie gry żyją tylko wtedy, tylko wtedy, jeśli mają wystarczającą publikę. Więc największy wróg takich gier to jest podział na serwery. Albo niedbanie o to, żeby serwery miały wystarczającą publikę. Więc trzeba uważać. Trzeba uważać i bardzo dobrze zaprojektować system jakby społeczności. Bardzo dobrze. Bo wystarczy, że zrezygnuje kilka osób z tego względu, że nie znalazło dla siebie ekipy do grania i gra się posypie. Oczywiście kilka osób <laughs> przenośni, bo kilka osób na każdym serwerze i nagle się okazuje, że jest trochę puściej, trochę puściej, później, że zostają tylko kilka ekip, tych nie chcesz, tych nie lubisz, tam ci to pojeby i nagle przestajesz grać siłą rzeczy. Więc największa bolączka takich gier to jest dopracowanie systemu społecznościowego, żeby bardzo łatwo i bardzo przyjemnie można było współpracować. No wiadomo, do tego Discord, ekipa i tak dalej. Ostatnim tytułem, który jest na mojej liście, to jest Bellatores. Nic nie wiem na jego temat. I to nie jest żart. Już wam tłumaczę. Jest na YouTubie taki ziomeczek, który się nazywa Lazy Peon. Ten ziomeczek zajmuje się opowiadaniem o tym, co lubi, czyli o grach MMO. Co więcej, tworzy filmy testujące te gry, żeby być w temacie tak jak on. Często ma dostęp ze względu na to, że jest twórcą internetowym wcześniej, albo nawet darmo, więc mu nie szkoda robić takich filmów, bo ludzie go zachęcają do tego, żeby je promował. No i w skrócie mówiąc, niedawno, bo 1 września wydał film podsumowujący wszystkie nadchodzące godne uwagi gry MMO. Ja nie mam zamiaru polecać wam wszystkich, <laughs> bo jednym słowem większość mam w dupie. Więc przede wszystkim chciałbym was zachęcić do tego, żeby zobaczyć ten film, żeby zobaczyć, co nadchodzi, bo z takich głośnych produkcji ma być nowy Archa Age, czy ma być nowy Aion, a te tytuły prawdopodobnie zna każdy. Do tego możecie wybrać z tej dużej listy nadchodzących produkcji, bo tu jest cała lista, to co was zainteresuje. No i miejmy nadzieję, znajdzie się coś dla każdego. Wiecie, na które gry ja oczekuję i prawdopodobnie jeśli jedna będzie kaszana, druga będzie kaszana, nie znajdę nic dla siebie, to być może się spotkamy jeszcze w innej grze. Ale to już na YouTubie albo na Twitchu. Na razie Bellatores wyhaczyłem właśnie z tej jego listy jako, można powiedzieć, początkująca gra sandbox, gdzie nie będzie mobów, które dropią więcej czy mniej lootu, że o, przyfarmiłem albo nie mam lepszego spota, to zarobiłem. Nie, tutaj gracze mają odpowiadać za tworzenie tego, czym są.
Jesteś gównem, no to najwyraźniej jesteś gównem. A jeśli jesteś rycerzem, no to najwyraźniej poświęciłeś trochę czasu, żeby coś wydobyć, coś przetworzyć i komuś zapłacić albo samodzielnie wytworzyć. No i miejmy nadzieję, że to zadziała. Niestety, niestety kojarzę taką grę jak Mortal Online i była Mortal 2, o ile dobrze pamiętam. I to są gry, które opierały się na tym samym pomyśle. Były bardzo hardcore, czyli umierałeś, musiałeś stworzyć nową postać. A było PvP. <laughs> Więc jednym słowem było brutalnie. Z tego co pamiętam, można by grać też tryb normalny, że możesz wrócić do zwłoki, jakby nie tracić progresu postaci, ewentualnie tylko gear. Więc w skrócie mówiąc, jest to dosyć znana nam żonra. Niestety nie jest zbyt popularną żonrą, no bo realnie nikt nie ma kurwa czasu, żeby aż tyle tracić na wytwarzanie tego, chyba że ten system jest bardzo przystępny i założenie nowego pancerza to jest formalność. Na przykład tak ma Albion zrobiony. To, że się wyjebałeś w największym, najlepszym gearze, jaki możesz kupić, to najwyżej poświęcisz dzień czy dwa, żeby go odkupić. Może więcej, jeśli jesteś jakimś pojebem i wydałeś cały majątek z 2-3 miesięcy, <laughs> ale to się raczej nie zdarza. Więc pod kątem dobrego wykonania Albion, jeśli chodzi o sety i ubieranie się, bardzo dobrze to zaprogramował. Tak naprawdę, jak znajdziesz ekipę, po 2-3 godzinach możesz założyć już najlepszy set z gry. Żeby iść na PvP, to musisz poświęcić może z 2-3 dni na expienie. A jeśli chcesz być dobry w PvP, no to może tydzień, dwa i masz jedną broń, którą naprawdę możesz iść i równać się ze starymi wyjadaczami tej gry. Masz ekipę, poświęcasz tydzień, dwa na expienie, ubierasz się na PvP i możesz walczyć z każdym. Będziesz na równo z tą osobą. Ewentualnie później możesz zwiększyć swój limit rzeczy, czyli expisz jedno, expisz drugie. Miejmy nadzieję, że tak będzie i tutaj. W skrócie to jest ta lista, to jest ten film. Link w opisie.